Siema widzowie. <laughs>
Korwa, a nie dmuchaj tak.
Witam wszystkich na dzisiejszym live'ie z mojego serwera Minecraft.
Ja ciebie witam też, chojo. Choj mnie to obchodzi, ha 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 ha.
Witam wszystkich. Jeszcze też Niko pewnie nie ma, ale no. No nie ma Niko. Kocyk, jak mi to wytłumaczysz, że ty siedzisz z chłopem, który ma X-raya i mu jakby pomagasz? Dobra. Myślałem, że chociaż ktoś jest tutaj normalny, ale jednak nie.
Normalny to ja jestem.
Dobra, nie wiesz, gdzie jestem. Hafu.
Hatwo ci na matkę.
O. No słychać XD. No. To czekaj, ja tak zrobię, żeby nie było słychać. No słychać XD. No.
Korwa, nie dmuchaj tak w tej jebany mikrofon, bo ci lipę sprzedam.
To czekaj, ja tak zrobię, żeby nie było słychać.
Jeżeli chcesz więcej, to daj łapkę w górę i walnij soba.